Ja nie ukrywam, że też również się cieszę z tego, że jest taka decyzja, że możemy pozyskać środki zewnętrzne, że te środki zewnętrzne zostały przydzielone. Aplikowaliśmy o zadaszenie nad boisko no, w całkowicie innej sytuacji, w której znajdujemy się teraz. Mówię o finansach, mówię o budżecie i o sytuacji związanej z pandemią koronawirusa. No nie ukrywam, że musimy teraz usiąść z panią skarbnik, przeanalizować budżet i te środki, niemałe środki, bo na to trzeba powiedzieć, no będziemy starali się znaleźć w budżecie naszego miasta, tylko będziemy musieli stanąć przed dylematem. Czy inwestujemy w sport, rozwój infrastruktury sportowej, czy utrzymujemy miejsca pracy, czy remontujemy drogi, czy wiele innych zadań, które spoczywa na gminę, realizujemy. I to jest taki trudny dylemat. Z jednej strony jest radość, zadowolenie, wielkie oczekiwania, ale z drugiej strony no to jest dodatkowe 1,5 miliona w budżecie naszego miasta. A nie ukrywam, że wpływy z PIT-ów, CIT-ów, o tym mówiliśmy na ostatniej sesji, no spadają. Liczymy bardzo na tarczę 4.0, o której mówi rząd i wtedy te dofinansowania, te dopłaty, te rekompensaty utraconych dochodów no może zrekompensowałyby te środki i wtedy moglibyśmy przystąpić do tej inwestycji.